Jakieś trzy miesiące temu zainstalowałem u siebie kolektor słoneczny. Dzisiaj już po trzech miesiącach mogę jednoznacznie powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony. Spełnił moje oczekiwania. Czy łatwo było go zainstalować? Nie do końca. Dlatego też nagrałem film, który za chwilę się, za chwilę po tym wstępie można będzie obejrzeć trzy miesiące temu właśnie z instalacji tego kolektora słonecznego. Może dla kogoś będzie on podpowiedzią w tym, jak to zrobić, bo dla mnie na początku to było niełatwe. Szczególnie instalowanie tych rur było szczególnie trudne, ale ponieważ kolektor ma dziesięć rur, więc za, z każdą kolejną rurą uczyłem się doświadczenia, nabywałem doświadczenie i na samym końcu już, przy ostatniej, dzielę się swoimi spostrzeżeniami. Na końcu, na końcu to można było powiedzieć, że już była to bułka z masłem, jeśli chodzi o instalowanie tych prętów w zbiorniku. E, więc e, tak, pod koniec, pod koniec filmu e, będzie taka dokładna, dokładna instrukcja, jak to robić. Natomiast, natomiast już w samej końcówce filmu będziecie mogli zobaczyć, jakie są efekty działania tego kolektora słonecznego. I ja powiem szczerze, byłem w ogromnym szoku, pod ogromnym wrażeniem, że on jest w stanie tak dobrze nagrać, <laughs> tak, tak dobrze nagrzać wodę. Po prostu niesamowicie mnie zaskoczył. My wybraliśmy taki kolektor, który ma niecałe sto litrów i pod potrzeby mojej rodziny w zupełności wystarcza, biorąc pod uwagę to, że nagrzana tam w nim woda, w momencie kiedy jej używamy, czy to do mycia, czy do, no do mycia przede wszystkim, albo naczynia, albo siebie, ona mieszana jest oczywiście z zimną wodą, a więc tak naprawdę takiej wody ciepłej, której potrzebujemy, po zmiksowaniu z zimną można z takiego zbiornika około trzystu litrów mieć, a to w zupełności, w zupełności pod nasze potrzeby. Tutaj przy tym domku na działce w zupełności wystarczy. To, z czego jesteśmy też zadowoleni, to niewątpliwie dobrze izolowany ten zbiornik. Bo nawet jeżeli woda jest nagrzana, a później przez kilka dni słońce nie grzeje, nie podgrzewa jej, to ta izolacja sprawia, że temperatura naprawdę tam w środku się utrzymuje przez kilka dni ciepła woda. Oczywiście bardzo niewielkie spadki są, ale najważniejsze, że, że ta ciepła woda tam, tam w środku jest, pomimo braku, braku słońca. Nie nagrałem w tym filmie z montażu, nie nagrałem, jak składałem podstawę, ale i trzymanie się instrukcji, producent zadbał o to, że kiedy trzymamy się instrukcji, to naprawdę idzie to sprawnie. I na końcu nie można niczego pomylić, wszystko jest dobrze poskładane i tak jak, i tak jak należy. Więc zapraszam do obejrzenia filmu z montażu.
No i może to on Wam też, jeżeli nad tym się zastanawiacie, czy taki kolektor sobie zainstalować, no to może on będzie odpowiedzią na tak lub na nie w Waszym przypadku. Miłego oglądania. Witam Was serdecznie w kanale Na Działce. Dzisiaj e, no już kolejny piękny dzień wiosny. Niedziela, cudownie, wspaniale. Temperatura jak w maju, a nie jak na początku kwietnia. E, tak, pięknie wszystko kwitnie. Brzoskwinie zaczęły pięknie, cudownie kwitnąć. Dzisiaj zająłem się montażem kolektora słonecznego. Nie ma jak wodę ogrzewać, jest tylko mała kuchenka gazowa, więc o, nabyłem tylko już jakieś <laughs> półtora roku temu i tak sobie przeleżał i czekał na, na swój moment, na swoją chwilę. Zacząłem go właśnie montować. <clears throat> Podłączyłem do instalacji. No i teraz już nawierciłem, zaraz przymocuję go do podstawy. Takie cztery bloczki wkopałem, żeby były na sztywno i będę go montował. O masakra, dobrze, że tego nie widzieliście, bo pierwszą rurę włożyłem, ale to po prostu już nabrałem wątpliwości, czy mi się uda to zrobić. Ten trzpień, o ten, który tam wchodzi i przenosi temperaturę, wysmarowuję go porządnie taką e, pastą z chyba z miedzią czy z czymś. Ona ma niewątpliwie spowodować, że lepiej będzie przenoszona temperatura, ale włożenie tego po prostu jest totalnie niełatwe. Chyba że po prostu za pierwszym razem mi tak tu słabo poszło. Na szczęście się udało, więc yy, tak. Jestem już przekonany, że to się uda zrobić po prostu, nie? I to jest piękne. To próbujemy następną. Zgodnie ze wskazówkami tutaj zabezpieczyłem swoimi starymi spodniami, żeby nie uszkodził się o ten element, bo on jest szczególnie czuły. I w instrukcji napisano, że absolutnie trzeba zrobić wszystko, żeby go nie zabezpieczyć, bo nastąpi rozszczelnienie. Więc użyłem swoich starych spodni i zgodnie ze wskazówkami najpierw wkładam tutaj w tą część. Więc tak, najpierw tutaj o, wysmarowałem trzpień, ale oprócz trzpienia tamtego o, wysmarowałem również tam maść do gniazda.
Dobra. Ruchem obrotowym, tak mi mówili, tak napisali. Ruchem obrotowym i wprowadzać go do środka. No nieźle. Więc staram się delikatnie to robić. Na ile to możliwe. Tam jest taki, widzę, jeden moment krytyczny, że, który trzeba przepchnąć, ale jak już się przez niego przejdzie, to później już idzie łatwiej. Ale jeszcze nie. Widocznie jeszcze mi się to nie udało. Ciekaw jestem, jak ktoś tutaj napisał, że to można samymi palcami zrobić. Nieźle. Powiem szczerze, ktoś musi mieć nieźle zdrowe palce. Ja nie wiem, ale ja nie mam. Jeszcze nie. O! Muszę znaleźć jeszcze coś, coś jeszcze bardziej płaskiego od kombinerek, żeby to trochę jeszcze wsunąć. O, dobra. Dobra. O, idzie. Ło. Jest. Zobaczcie. Udało się. Dobra. Idzie, widzę, to mi coraz sprawniej. Okej. Teraz tutaj zakręcę, zabezpieczę z dołu. Przykręcę ten kołnierz, żeby już się nie obsunęła przypadkiem rura. Chociaż raczej nie ma szans, żeby ona stamtąd się tak łatwo wydostała. No i teraz ten... O! Jest, udało się, super. On ma ponoć zabezpieczać przed dostaniem się wilgoci, żeby od wewnątrz ta izolacja tam później nie korodowała. Ja! Wow! No z tym mi poszło już rewelacyjnie, powiem wam. I dokręcamy. Producent podaje, że powinno się pozostawić taką tolerancję około pięć do ośmiu milimetrów. Ponoć ze względu na pracę w okresach zima-lato całej konstrukcji, która potrafi się skurczyć kilka milimetrów lub wydłużyć. Teraz pewnie jest wydłużona, bo jest około dwudziestu stopni dzisiaj. Więc ewentualnie może się skurczyć tylko. Ale jak producent mówi, że trochę zostawić, to zostawiam. No dobra. No i to z głowy. To teraz No powiem Wam, za każdym razem teraz zdecydowanie łatwiej, bo wiem, że to wejdzie. Jestem bardziej pewny w tym, co robię.
Dobra. A więc tak. Różnica jest taka i teraz widzę, jak ważne jest, jak ważna jest technika. A więc tak, po pierwsze, żeby łatwo mi pracowała uszczelka, to trochę muszę dać płynu do mycia naczyń. Płynem do mycia naczyń smaruję również uszczelkę, szczególnie tutaj od zewnętrznej strony, która później będzie wchodziła sobie w obudowę, bo wtedy zauważyłem, że jest o wiele łatwiej niż tak bez płynu do naczyń. I druga sprawa, oczywiście rozsmarowuję pastę dokładnie. Już końcówka jest pastą, no tak się trochę kończy, ale to trzeba zrobić tutaj dokładnie, porządnie rozsmarować. Ok. O. Tak, żeby na całej długości później pracowało dobrze. Przekazywało ciepło do wnętrza, ogrzewało wodę. Super. Ręce. I teraz to, co ważne, to wysuwam ten trzpień. Delikatnie wysuwam sobie ten trzpień. Stąd. On się wysuwa ładnie. O. O. Bardzo ładnie wychodzi. I teraz, kiedy wkładam go tam, to dociskam właśnie za ten trzpień. I wtedy dużo łatwiej wchodzi. To jest jednak tylko i wyłącznie rurka miedziana, więc ona jest miękka. Trzeba bardzo delikatnie za nią uchwytać, a tutaj za ten trzpień można już zdecydowanie pewniej.
O, pięknie. Zamykam ostatni kapturek. Tak się prezentuje. No to teraz tylko sprawdzimy, jak grzeje. Jutro zobaczymy, jaka będzie temperatura. Jak już jest teraz w pełni, już pracuje. A jak działa? Podłączony. To zobaczmy tutaj. O, raz. Aż ciśnienie tutaj daje, tak, że jest tak duże ciśnienie, że aż mi tutaj woda. O, ja nie mogę. Ona ma nie wiem ile stopni, ale pewnie sporo. Bo, bo aż normalnie się gotuje z niego. <laughs> Nieźle. Zobaczcie. Jakie ciśnienie. To jest zawór bezpieczeństwa. O i zobaczcie, kupiłem, kupiłem sobie taki e, termometr mały, elektroniczny. W słońcu, zobaczcie, temperatura pokazuje. Tutaj spada temperatura, bo trochę w cieniu. dwadzieścia osiem stopni, nie? A, jeszcze spada, nie? No, w, w cieniu, jak sprawdzałem normalnie na termometrze, to powinno spaść tak do około, jest w tej chwili dwadzieścia cztery stopnie. Włożymy go sobie tam do środka. O, w ten sposób i, i go tutaj przykręcimy. Ciach, dobra. O, dopchniemy go tam jeszcze do końca, żeby wszedł sobie i zmierzył nam dobrze temperaturę. No i teraz zobaczmy, co się dzieje w środku. Słuchajcie, patrzcie. Jaka temperatura jest w środku. E, od wczoraj grzeje słońce, wczoraj już był nagrzany. A jak wygląda to dzisiaj? No to zobaczmy, jak rośnie.
No, stanę. Będzie mi łatwiej troszkę. O, tak w cieniu, dobra. Zobaczymy, do ilu nabije. Oczywiście jak będzie się przybliżać do już tej temperatury końcowej, no to wiadomo, że będzie on zwalniał. A zobaczcie, tutaj już jest osiemdziesiąt stopni niemal, już za chwilkę. Niesamowicie. osiemdziesiąt dwa. I teraz dlatego tutaj jest zawór bezpieczeństwa. O, i on jak, te, jak ciśnienie wzrasta, to on temu nadmiarowi ciśnienia, bo inaczej to by stało się to zagrożeniem tutaj to, to co jest w środku, nie? Zobaczcie, tam, tam temperatura jest taka, że tam niemal się po prostu gotuje. Tak potrafi słońce. To coś takiego niesamowitego. Aż jestem po prostu w szoku, że tu dziewięćdziesiąt stopni jest. dziewięćdziesiąt, ponad dziewięćdziesiąt. Normalnie tak jakby w środku wrzało. Zostawię to tutaj. Niebywałe. dziewięćdziesiąt dwa. Zobaczcie, jaka temperatura jest w środku. Niesamowite. I to słońce było w stanie nagrzać. Szok. Żadnej energii zewnętrznej. dziewięćdziesiąt cztery. Ciekaw jestem, do ilu dobije. Dobra, zostawię to tutaj i później go jeszcze zmierzę. No działa rewelacyjnie. Jestem pod wrażeniem. Nie, bo nie myślałem, że aż do tego stopnia to będzie w stanie nagrzać.